Dzień dobry, witam w pierwszej odsłonie rozmów z cyklu Medycyna dwa zero, w której będę rozmawiał z przedstawicielami świata medycyny o szeroko pojętej służbie zdrowia, ale również o samym zdrowiu i o tym, co istotne dla pacjentów. Dzisiaj porozmawiam z panią Anetą Cebulak, dyrektorem operacyjnym CenterMed Małopolska. Przypomnijmy tylko, że grupa CenterMed to polska sieć prywatnych przedsiębiorstw medycznych. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Od jakiegoś czasu żyjemy w nowej koronawirusowej rzeczywistości. Nie ominęło to również przychodni medycznych, mając na uwadze to, że przecież koronawirus nie sprawił, że zniknęły dotychczasowe schorzenia, placówki musiały się dostosować, aby pacjent miał możliwość choćby nawet konsultacji z lekarzem. Proszę powiedzieć, jak to dziś wygląda w praktyce i co już zmienił koronawirus w funkcjonowaniu placówek?
Koronawirus, zgadza się, oczywiście zmienił bardzo dużo w funkcjonowaniu naszych placówek. Musieliśmy się bardzo mocno przeorganizować i dostosować się do nowych warunków. Lekarze zaczęli udzielać konsultacji w zakresie teleporad, co wcześniej było, ale dosyć mocno raczkujące. Natomiast w obliczu koronawirusa i w obliczu zmian zarządzeń prezesa N F Z-u, Ministerstwa Zdrowia, gdzie dopuszczono, dopuszczono świadczenie usług w zakresie, w zakresie rozmów telefonicznych z pacjentami. Mamy też od, od początku roku już obligatoryjnie wystawiamy e-recepty, co też w znaczny sposób ułatwiło funkcjonowanie w obecnych warunkach, nie ukrywam. I to spowodowało, że lekarze troszeczkę przestawili się na inne tory, tak? Pacjent już nie przychodził do przychodni, a w pierwszej kolejności był ten kontakt telefoniczny, rozmowa lekarza z pacjentem. Jeżeli udawało się ten problem, problem rozwiązać, jeżeli to było wystarczające dla pacjenta, a lekarz mógł jednoznacznie postawić diagnozę, pacjent w taki sposób był obsługiwany, tak zakończała się wizyta. Niemniej jednak bardzo często zdarzało się, że jednak teleporada nie jest do końca wystarczająca i lekarz ma pewne wątpliwości w postawieniu diagnozy. Wówczas oczywiście pacjent był zapraszany do, do przychodni. I nadal to tak funkcjonuje. Funkcjonuje to też w, cały czas w P O Z-cie, w specjalistyce. Natomiast już pomalutku zaczynamy się otwierać, zaczynamy, pacjenci już zaczynają normalnie przychodzić do przychodni, więc, więc to już z czasem się też zmienia.
No właśnie, pacjenci pojawiają się już w przychodniach. Proszę powiedzieć, czy pacjent może czuć się w takiej przychodni bezpiecznie? No bo oczywiście mm, przychodnia medyczna jest takim miejscem, gdzie no, ktoś mógłby mieć obawy, że mógłby tam złapać e, jakąś chorobę. No i właśnie, czy w placówkach medycznych e, CenterMed pacjent może czuć się bezpieczniej, czy jakieś specjalne środki ostrożności zostały wprowadzone?
Tak, oczywiście dbaliśmy bardzo mocno o to, aby nasi pacjenci mogli czuć się bezpiecznie w naszych placówkach, ale też i ani, aby nasi pracownicy, personel medyczny, lekarze, pielęgniarki, rejestratorki mogły czuć się na tyle bezpiecznie w pracy z pacjentem, żeby bez obaw przychodzić do tej pracy. Zostały wdrożone pewne środki ostrożności. Pacjenci tylko i wyłącznie po kontakcie telefonicznym byli zapraszani do przychodni. Był przeprowadzany, jest nadal przeprowadzany wywiad z pacjentem, czy aby przypadkiem nie miał kontaktu z kimś z otoczenia, kto jest zarażony koronawirusem, czy nie, przy, nie przybył z kraju, gdzie jest wysoka transmisja, transmisja choroby, tak? Także tutaj te, czy nie ma objawów, tak, takich wskazujących na typowe, typowe oznaki zarażenia koronawirusem. Także tutaj cały czas te działania są prowadzone i dopiero pacjent po takiej rozmowie, po pomiarze temperatury jest zapraszany do przychodni. Mało tego, w przychodni zostały wdrożone dodatkowe środki ostrożności, jak odstępy pomiędzy pacjentami na, na poczekalni, tak? Zostały wdrożone dodatkowe środki ostrożności w postaci, w postaci płynów dezynfekujących dłonie, tak? Czy, czy wysyłani są też pacjenci do, do tego, aby te dłonie umyli przed, przed wejściem do gabinetu lekarskiego. Oczywiście wszyscy w maseczkach. Personel został wyposażony w maseczki, w przyłbice, w gogle, w fartuchy. Także tutaj te, te wszelkie środki ostrożności zostały zachowane i one funkcjonują. Niejednokrotnie zdarzało się nam, że pacjenci podczas rejestracji telefonicznej pytali, czy aby na pewno będzie się czuł bezpieczny. Sami pacjenci mieli pewne wątpliwości. W momencie, kiedy zaczęliśmy zapraszać już na osobiste wizyty, to niejednokrotnie badało, padało ze strony pacjenta pytanie, tak, czy aby na pewno będzie się czuł bezpiecznie, bo pacjenci przyzwyczajeni byli do tej pory, że faktycznie bardzo dużo pacjentów odwiedza naszą, nasze przychodnie. Mamy bardzo dużą ilość lekarzy specjalistów, więc to jakby kumuluje z kolei już pacjentów na, na poczekalniach. Ale tutaj, tutaj dzięki sprawnej organizacji udało się te odstępy zachować, udało się te procedury wdrożyć, wdrożyć na tyle, że każdy pacjent czuł się pewnie i bezpiecznie w naszej, może czuć się pewnie i bezpiecznie w naszych przychodniach.
Zarówno pacjenci, ale również lekarze musieli się dostosować do tej nowej sytuacji i pewne rozwiązania, tak jak już Pani wspomniała, jak telekonsultacje działają i, i mają się dobrze, ale też e-recepty i wszelkie generalnie telerozwiązania, które wcześniej były bardzo powoli wprowadzane. Pandemia sprawiła, że w zasadzie musieliśmy z dnia na dzień rzucić lekarzy, ale pacjentów na głęboką wodę i postawić ich przed faktem dokonanym. No już troszkę czasu minęło, odkąd w tej nowej rzeczywistości funkcjonujemy. Proszę powiedzieć, jak lekarze, ale również pacjenci reagują na te nowe rozwiązania? Czy raczej, czy inaczej, pytając wprost, czy są to dobre I zaczynają je pacjenci i lekarze doceniać, czy raczej problematyczne?
Nie ukrywam, że to była bardzo dynamiczna zmiana. Wszyscy musieliśmy się odnaleźć w nowej rzeczywistości. Natomiast już po pierwszych dniach udzielania konsultacji na podstawie, na zasadzie teleporad, rozmów telefonicznych z pacjentami, to rozwiązanie było bardzo pozytywnie odbierane zarówno i przez lekarzy, jak i przez pacjentów. Musimy zdawać sobie sprawę z tego, że świat pędzi do przodu, że wchodzą, wchodzą nowe rozwiązania teleinformatyczne i my musimy się do tych rozwiązań dostosowywać, ułatwiać też pacjentom, ułatwiać lekarzom sposób jakby opieki, zaopiekowania się tymi pacjentami. Takie możliwości daje już recepta, takie możliwości da za chwileczkę e-skierowanie, gdzie w tym momencie jest, jest, jesteśmy w fazie pilotażu. I takie rozwiązanie daje również teleporada. Także nie ukrywam, że te rozwiązania były odbierane i są odbierane bardzo pozytywnie. Natomiast jest grono pacjentów, którym jednak brakuje tego osobistego kontaktu z lekarzem. Są pacjenci, którzy jednak chcą porozmawiać, porozmawiać z lekarzem face to face, tak? Także, także no, tu wszystko zależy od indywidualnych preferencji pacjentów.
Chyba też niektórzy lekarze mm, lubią spotkać się ze swoim pacjentem, bo to też jest taki zawód, prawda?
Oczywiście, że tak. Na tym, na tym opiera się ich praca. Na, praca opiera się na badaniu fizykalnym przede wszystkim, więc wiadomo, że też teleporada nie we wszystkich absolutnie przypadkach się sprawdzi. Nie we wszystkich specjalizacjach będzie miała zastosowanie.
CenterMed w zasadzie od początku swojej działalno-, działalności słynął z tego, że zawsze z otwartymi ramionami wszelkie nowości, nowe rozwiązania, e, przyjmował u siebie i wdrażał. E, no i chciałem zapytać, czy, e, jest to, e, radość dla zarządców, e, placówkami, tak, również dla Pani, mm, i czy te rozwiązania zostaną z nami na dłużej po pandemii? Gdy, bo oczywiście mamy nadzieję, że pandemia się skończy, oby jak najszybciej. No i wraz z pandemią oczywiście nie skończą się teleporady, e-recepty i to, co świadczymy teraz. Czy CenterMed będzie się starał zachować, e, taką formę świadczenia usług, jak ta funkcjonująca w czasie epidemii?
Zdecydowanie tak. Nie ukrywam, że CenterMed jest firmą, która preferuje rozwiązania teleinformatyczne. My zawsze bardzo mocno idziemy do przodu, jeżeli chodzi o wszelkie nowości, wszelkie rozwiązania e. I dlatego też nie ukrywam, że dla nas takie rozwiązanie, które się pojawiło, było bardzo na plus. My od dawna gdzieś tam Walczyliśmy o to, żeby teleporady zostały wprowadzone, żeby zostały uregulowane przepisem prawnym. I to na szczęście się stało w listopadzie, w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku. Teleporada znalazła swoje miejsce w, w rozporządzeniach ministerialnych. Natomiast dalej jakby pomalutku, pomalutku te rozwiązania były wdrażane. Natomiast sam fakt koronawirusa spowodował to, że musieliśmy szybciutko wdrożyć te działania. I te działania na pewno w Centermedzie zostaną. Na pewno część pacjentów będzie obsługiwana również na podstawie konsultacji telefonicznych i też, też będziemy szli na pewno szerzej, szerzej do tych pacjentów, jeżeli chodzi o rozwiązania E.
Zarządza Pani placówkami medycznymi w całej Małopolsce. Wiadomo, musi się Pani troszczyć o zdrowie i zadowolenie pacjentów, o zadowolenie również pracowników firmy, no ale musi Pani również troszczyć się o to, żeby się budżet spinał. No i chciałem zapytać, czy koronawirus wpłynął też na branżę medyczną, no bo jest to przecież branża jak każda inna, są, są przychody w tej branży. No właśnie, czy wpłynęło to w jakiś sposób na płynność?
Nie ukrywam, że tak, jak większość, zdecydowana większość firm w Polsce i przedsiębiorców polskich boryka się z problemami finansowymi właśnie w, w okresie pandemii. Tak my również, my również straciliśmy bardzo duży, jakby dużą skalę przychodów. Świadczymy usługi nie tylko w oparciu o kontrakt z N F Z-em, ale też i obsługujemy pacjentów komercyjnych, sieciowych, ubezpieczeniowych, medycyna pracy, więc to w pewnym momencie troszeczkę się zatrzymało, tak? Nie ukrywam, że dla nas jest to też duży problem, bo wiadomo, że nie chcielibyśmy tutaj, i oczywiście absolutnie żadna osoba nie została zwolniona, chcieliśmy utrzymać to zatrudnienie, więc tutaj jak najbardziej szybciutko działaliśmy, aby przywrócić, przywrócić chociażby część przychodów. Też i konsultacje w ramach N F Z-u w specjalistyce, wiadomo, że N F Z płaci za usługę, tak? Tutaj tylko o formę ryczałtową jest oparte finansowanie w ramach P O Z-u, więc tutaj jakby ta stabilność finansowa w zakresie P O Z-u nie została zachwiana. Natomiast jeżeli chodzi o wszystkie inne pozostałe usługi, to niestety tak, odczuliśmy to bardzo, bardzo mocno. Niemniej jednak, mając tak wspaniały zespół, jakimi dysponujemy w swoich strukturach, to są lekarze, to są pielęgniarki, udało się sprostać zadaniu i udało się w dużej mierze już odbudować, odbudować te stracone przychody. Także idzie wszystko w dobrym kierunku. <laughs>
I mam nadzieję i tego życzę, że w dobrym kierunku również będzie to nieustannie zmierzać. Dziękuję bardzo za rozmowę. Dzisiaj rozmawiałem z panią Anetą Cebulak, dyrektorem operacyjnym CenterMed Małopolska. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo również.